Stare kartonowe pudełko leżało tam w rogu. Miałem kilka razy taką sytuację, że w takich pudełkach są największe skarby.
Suszarka tam, jakiś zwrot.
Dobra, pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Kolejne pudło.
O, zabaweczka. Ile taka zabaweczka?
Pokaż.
Officer price, sto pięćdziesiąt.
No, Fisher Price drogi, nie?
sto pięćdziesiąt, nowa.
No, Officer Price, tak.
Dobrze.
Oj, nie
O Jezu.
Nie, no Grundika myślę, że pięćdziesiąt złotych.
Ale on ma jakiegoś pecha, nie?
Nie, no jest popsuta.
Nowa soniczna szczoteczka to czysty zysk, ale używana nie poprawi Kamilowi humoru.
dwieście trzydzieści, lecimy dalej.
Dobra, dobra. Słaba akcja.
No to można wyczyścić, czy nie?
Bo one są B.
Sprzedać?
Ja bym nie dotknął, ja bym nie dotknął używanej szczoteczki.
Słuchaj, no jeśli pracujesz sam, to jeśli masz firmę, to masz pracowników i ktoś to zrobi, nie?
Zależy, kto jaki ma stosunek do tego. Ja bym nie kupił używanej szczoteczki, nawet jak te głowice są wymienne.
Ale to się da wszystko wysterylizować. Co to jest?
Nie,
To jest inhalator.
To jest inhalator dla dzieci.
Inhalator. Mhm.
Głęboki oddech przyda się nie tylko dzieciom.
Stówka, no. Żeby nie było, że tu każda jest używana, proszę. Gdzie używana? Co używana? Oryginalnie zapakowana końcówka.
co? Nowy widzę taki sto dziewięćdziesiąt sześć złotych.
No to za stówkę, no.
No to daj stówkę, dobra.
Daj stówkę.
Z jednej licytacji na drugą coraz mądrzejszy jesteś.
To jest turystyczna suszarka, ona będzie w granicach sześćdziesiąt dziewięć złotych, nie więcej.
Dobrze, to mamy brama kolejna osiem tysięcy chyba, nie?
No myślę, że tak.
Uważam, że zrobiłem zajebistego deala. O, dziewczyny, ojej.
Brawo ty.
Już miałeś.
Dobra.
Zestaw, dobra, zostaw go w środku. Stówkę.
Ale fa- nie, więcej.
Ale ona więcej, bo ona jest dobra, z walizką
Dobra, dwie stówy już.
Dwie stówy, spokojnie.
dobra, Dobra,
Dopisz sto osiemdziesiąt.
Nie mówię, że używane są.
Co ty mówisz? sto osiemdziesiąt?
No, no. Słuchaj, a to jest taki steper, nie? Do domowy.
Steper.
Co ty gadasz? Aha. Ale to jest spoko.
Cześć, a tutaj mamy, a to za ile jest warte?
Zobacz, prostownicę i ten, no.
O, sto trzydzieści dziewięć sprzedawaliśmy.
Dobra.
Identyczną.
To masz...
No.
Czego wy nie sprzedawaliście?
No, no bo to jest, to jest nasz towar, dlatego ci mówię, licytowaliśmy, to jest nasz towar.
Dorota, y, Ola, chcecie odkupić za siódemkę?
Sprytnie.
No ja rozumiem, że może nie wyglądamy na za mądrych, ale jednak jesteśmy. <laughs>
To jest karbownica, to jest falownica.
Ile?
Dokładnie.
Ile?
Myślę, że w granicach stu pięćdziesięciu złotych.
Nie wyobrażam sobie, żebym na przykład nie stracił tej palecie, nie?
dwadzieścia procent zarobić to to nie jest biznes. On jeszcze musi to dowieść, wystawić, sprzedać, znaleźć klienta przede wszystkim.
A, wygrana jest bezcenna, moim zdaniem. Myślę, że to jest zajebista paleta. Produkty są do dwustu złotych. No i po prostu jest ich multum.
Na pewno żałuję.
Myślę, że moi wspólnicy będą zadowoleni.
Na pewno nie jest zadowolony.
I cieszę się, cieszę się, że kupiłem tę paletę, zrobiłem tego deala.
No nie może być zadowolony. No zamroził sobie sześć dwieście tak naprawdę w produktach o wartości ośmiu tysięcy.
To była mega licytacja, fajnie się w niej czułem.
Ale on się cieszy, zobacz.
No fajnie, no zobacz, jak jest wesoły, to cieszy się dobrze, jak się cieszy.